Witam was wszystkich bardzo gorąco, jestem Kirox i witam was na kolejnym odcinku z oceniania y, działek widzów. Słuchajcie, ja witam was tutaj na, e, na takim kolejnym odcineczku, słuchajcie, jeżeli jesteście nowi, serdecznie zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem oraz wszystkie powiadomienia i oczywiście mm, zostawienia łapki w górę. Słuchajcie, dzisiaj będzie kilka działek, myślę, że całkiem ciekawych. Zacznijmy w sumie od mojej. Nie pamiętam momentu, od którego właściwie tutaj zostawiłem was na ten moment, więc słuchajcie, może zacznijmy od e, z zewnątrz. Szybciutkie oprowadzenie, bo już pokazywałem moją działkę. Tak ona sobie się prezentuje. To jest moja cała działeczka. O, proszę bardzo, takie, takie coś, takie rzeczy tutaj, takie z widy, nie widy, kurde. O, proszę bardzo. Idziemy sobie tutaj. O, jest mój magazyn, mam tutaj dwa mechanizmy zrobione. Tam jest e, automatyczna taka A F K farma, e, expa i tak dalej. Mam nadzieję, że muzyka nie będzie za głośno. I teraz tak, tutaj mamy sobie room, gdzie mam tutaj enchant. No i w sumie to na tyle. Tutaj mamy nagrobki. W ogóle przeczytam te nagrobki od samego początku. Dlaczego nagrobki? Słuchajcie, nagrobki były za to, jeżeli ktoś mnie wspierał, wysłał mi jakiegoś donejcika i tak dalej, to za y, po prostu jakąś tam drobną opłatą po prostu uwieczniałem tutaj ludzi, którzy mm, drobną. No siedem pięćdziesiąt, siedem pięćdziesiąt to był minimum, to nie było mało, ale po prostu jest kilka osób, które y, tutaj są. Także tak, mamy tutaj namaszczalnię <laughs> imienia Damianek oraz Flaszka. I proszę bardzo, zacznijmy. Najpierw jest Bro- Brzoza Z, Donator, Damianek, top donator chyba drugi, Mikołoczaj też bardzo wiele tutaj pomaga, yy, spoko typek. Yy, uśmiercony Luz, tutaj to jest Christianus, on bardzo dużo ostatnio też nasłał, że dziękuję bardzo wszystkim jeszcze raz. Yy, no i jak ktoś chce, zapraszamy. W ogóle Christianus to już złoty tutaj będzie miał, za niedługo też, złoty, przepraszam, diamentowy, za niedługo też będzie tutaj zmieniony. Patrzcie, tu jest automatyczny właz, który się zamyka, jak wejdziemy na płytkę, no i takie, takie po prostu sobie gdzieś tam wyjście, nie? Dobra, idziemy stąd. Proszę bardzo, to jest tajny room, wiadomo, mogłem w sumie bez tego robić, ale tak jakoś tak lepiej wygląda. Na górze w sumie dużo się nie zmieniło, więc pokazywać go nie będę. Jeżeli ktoś chce, to może sobie zobaczyć odcinek. A tutaj, proszę ja was, mamy yy, te, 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 ze zbożem, po prostu farmę pszenicy. O, tak to sobie się robi. Klikamy przycisk, który jest tutaj. Klikasz przycisk, wszystko się robi. Pokażę wam tylko, jak to zrobiłem. Myślę, że ogólnie spoko wygląda. Tutaj mamy kolejny poziomek i tutaj mamy... O Boże święty. Dobra, yy, mnie tutaj nie było. To sobie robiliśmy bardzo długo, ja tu przebudowę w ogóle całego budynku robiłem, jeszcze te szyby tu pozostawały, jeszcze to nie jest dokończone, ale tak się prezentuje to z boku, tutaj mechanizmy zakryte, wszystko tak jak może być najbardziej, żeby to jakoś wyglądało. Proszę bardzo, myślę, że nie wygląda to wcale tak źle. Dobrze, tu jest szklarnia w ogóle mojej dziewczyny Adrianny, pozdrawiam serdecznie. No i dobra, lecimy teraz do Mikołacza. Mikołaczaj z zewnątrz pokażę, bo w środku to, chociaż w sumie środek też pokażemy. Tak wygląda jego zamek. Tutaj są wieżyczki. Myślę, że zmienił dużo na plus. O, w końcu zmienił tutaj dywan. Proszę bardzo, tak to się prezentuje.
Na szybkiego, bo te osoby już tutaj były, więc jak tylko szybko chcę to zrobić, żebyśmy jak najwięcej osób pokazali. Tutaj mamy dół, Mikołaczek w ogóle fajny motyw wyczaił. W ogóle ja zapomniałem powiedzieć, to jest w ogóle serwer dla donatorów, czyli serwer dla was, osób, które mnie wspierają i osób, które mm, tutaj dokładają swojego grosza do serwera, dla mnie i tak dalej, nie? Na żarcie, na K F C, wszystko. Proszę bardzo, Mikołaczaj, tak to sobie wygląda. Tam jest chyba kopalnia jakaś, nie wiem. Tutaj ma wieśniaków, yy, w ogóle on miał mending na sprzedaż, także on bardzo fajnie tutaj zrobił. Ma mending tutaj? Men-, może nie mending na sprzedaż, nie wiem, coś tam miał, więc wiem, że jakąś metropolię sobie zrobił taką. Tu są prezenty od nas. No i tak to sobie się prezentuje. Dobra, lecimy od razu do kolejnej działki, którą będzie działka Kaczego Bera. Niestety nikogo dzisiaj na serwerze nie ma, aczkolwiek nie przejmujmy się tym, bo to jest, wiecie. Nie ma za wiele znaczenia. Flaszka zero siedem wybudował nam takiego fajnego pieska. Tutaj ktoś niszczył tabliczkę. Zrobione na live dnia dwudziestego siódmego października, godzina zakończenia, no dwudziesta trzecia, także fajniutko, pozdrawiamy serdecznie, fajny, fajny piesio, fajny. E, działka Kaczego Bera, dwa creepery zrobione jak na kwadratowej masakrze, bardzo fajne, tu jakieś coś. E, tutaj mamy farmę owiec, no wszystkiego bydła całego, nie? Jakieś skrzyneczki widzę, chyba automatyczne przepalarnia jakaś, fajnie ogarnięta, ładnie zrobiona, więc, więc spoko. E, domek, jakiś magazyn, na szybkiego tak wam pokażę, nie będę pokazywał itemów. W ogóle tak, Mikołaczaj ocena, bo zapomniałem powiedzieć, dziewięć na dziesięć, dziesięć nawet bym mógł dać na dziesięć, ale myślę, że jeszcze musisz dokończyć, kurde, poczekamy na ten element ostateczny. Mm, tutaj też coś ma, ja do końca nie wiem, Kaczyber co tutaj ma, jakiś domek chyba, nie wiem, coś, coś takiego, no coś, co jakoś tak to wygląda, ładnie to wygląda. W ogóle to jest działka Kaczego Bera i Adinio, tak, to jest działka Kaczego Bera i Adinio. <laughs> To jest śmieszne, to jest winkiel, to jest winkiel i trójkąt naszej szkoły tutaj takie, z którym chodzimy tutaj, bo to jest mój kuzyn, nie? No i takie, takie rzeczy sobie mamy tutaj, o, farma, bambusy. Ogólnie wygląda wszystko spoko, nie wiem, pewnie mają coś jeszcze na dole, jeżeli czegoś nie pokażę, no to sorry. Tu łódeczki Kaczego są. Okej, dobra, idziemy do Sebuś Jacek, czyli kolejnego takiego większego donatora. I pójdziemy jeszcze do Flaszki, do Wefi i jeszcze myślę nad kimś, ale to zobaczymy. Dobra, Sebuś Jacek, widzę, że tutaj działeczka to taka skromniutka, tutaj coś się zaczęło budować, coś fajnego myślę, ale za dużo to nie, nie, nie działa, widzę. Tutaj jest chyba, nie wiem, nie wiem co tutaj jest, ale coś jest, więc chyba zgaduję, że to jest mob grinder jakiś, czy coś takiego, nie? No spoko, jak działa to spoko. E, bambusy, nether, w ogóle nether jest... Nie możecie mieć netheru. Jest nether główny i tam pro-, postarajmy się, żebyśmy tam wchodzili, nie? Mm, Pozdro Mikołaj, masz w skrzyni w prezencie. O fajnie, to się by mu dał po prostu diamenty jakieś. Fajnie, fajniutko. No malutka działeczka, za dużo to nie ma co pokazywać, ale dobra. Słuchajcie, tepujemy się do y, Wefi.
I do Damiana jeszcze, dobra, to do Damianka najpierw. Damianek też prosił mnie bardzo, żebym pokazał. Już nie pamiętam, kto dokładnie mnie prosił, ale postaram się, żeby odcinek zamknął się w piętnastu minutach, tak żebyście mieli w miarę zwięzły odcinek. W ogóle Damianek jest top na serwerze, popatrzcie. Balance top wpisuję. I Damianek ma dziewięćdziesiąt jeden koła, tu mają po pięćdziesiąt pięć, drugie miejsce ma pięćdziesiąt pięć koła i to jest Flaszka, który też naprawdę napierdziela na serwerze masakra, a Damianek jest pierwszy, ma dziewięćdziesiąt jeden koła, czajcie wy to? To jest kurde wow. Elytrę już ma, bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, dodano zostanę do sklepu yy, shop. Shop, przez yy, który zdobywasz exp i za expa możesz sobie mm, takie itemki tutaj sobie sprawić, nie? Więc yy, no, elytra, ekspiarka, czyli ekspiarka jest na spawnie, jest dużo rzeczy, by pokazywać. I dodatkowy kuboid w razie, gdybyś się nie zmieścił, taki piętnaście czy dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. Okej, dobra, słuchajcie, tutaj mamy magazyn Damianka, w ogóle strasznie fajne, patrzcie, Zdzisiu. Uff, dobra, to Damianek miał tą naprawę. Szanuję strasznie, szanuję bardzo. trzydzieści dwa emeraldy i macie naprawę. Piszcie z Damiankiem, może deala zrobicie jakiegoś. <laughs> No dobra. No tak to sobie się prezentuje. Jest to taki jakby kwadratowy, kwadratowa masakra, tylko coś na zasadzie kwadratowej masakry, tylko po prostu nie ma P V P i są kuboidy i takie inne rzeczy. Także działeczka tak się prezentuje, beacon jest, także tu jest bogactwo. Tu może nie ma dużo mm, takich rzeczy bardziej budowlanych, ale za to jest bogactwo na serwerze tutaj u, u Damianka, także szanuję bardzo. Okej, idziemy do Wefi teraz. E, Wefi, proszę ja was, ma kordy, T P, mm, już wpisujemy. O, abyśmy nie byli w skale. Ojej, no jesteśmy, dobra. Więc próbujemy sobie wyjść. Wefi ma bardzo, bardzo ciekawą działkę, w ogóle to jest dziewczyna. Yy, akwarium, piękne po prostu. Trochę światła jeszcze nie mam, bym doświetlił tak, żeby chociaż na odcinek było ładnie. Enchanting, papuszka Kazik, tu druga, Zdzisiu, ale fajne. Wefi to chyba dawno nie grała, mi się kojarzy, co? Bo coś tak, jak ostatnio byłem kilka, tyg-, chyba z tydzień temu, to tak podobnie bardzo miała tutaj. Ale patrzcie, fajnie tu, w ogóle ty, ona w dżungli była. Nie wiem, gdzie jest dżungla, nie mogłem znaleźć jeszcze. Farma tutaj, o, proszę bardzo, proszę, ja was tutaj jakieś fajne budowle w skałach. No, nie głupie wcale. Buszek, y, szczęścia dla was. YouTube Plaza do Banme. No ja myślę, że tutaj ogólnie bardzo fajnie się to zapowiada. Zobaczmy jeszcze, jak to w środku wygląda. Widzę, szkielety tutaj masz. <laughs> Nie dotykam się. No, bardzo fajnie. Zamysł jest po prostu epicki. E, ocena Damianka działki za bogactwo jest osiem na dziesięć, bo nie ma jeszcze budowli, ale bogactwo jest, także tego. Mm, Kaczego Bera to tak samo myślę dziewięć na dziesięć, dziesięć na dziesięć, coś, coś koło tego w tych granicach, bo dużo rzeczy jest fajniejsza na pewno od mojej gdzieś tam. Chociaż ja zadał i otworzę i mi się też bardzo moja podoba. Znaczy moja, nasza w ogóle, bo ja tak się przedstawiam jako moja, ale to nie jest do końca nasza. Mm, farma tutaj widzę do Wefi, no i Wefi myślę też takie zadatki na dziewięć na dziesięć, bo jeszcze mało tutaj elementów takich, ale jest potencjał, także, także naprawdę szanuję. No okej, dobra, lecimy teraz do, mm, już wam mówię, Koziela byliśmy, teraz lecimy do flaszki. Lecimy do flaszki. Flaszka to w ogóle tego, na to to ja czekałem najbardziej. Naprawdę, na to to ja czekałem najbardziej. I teraz wszyscy, słuchajcie. Jak morda to i morda. Zostawiacie teraz łapkę w górę. Subskrybujecie kanał, jeżeli ktoś jest nowy, a jeżeli ktoś chce dołączyć na serwer, to serdecznie zapraszam na live'y, bo na live'ach y, jest opcja dołączenia. Jeżeli będzie dużo osób, zrobię losowanie, a jeżeli będzie mm, osób no niedużo, to możecie zawsze dołączyć poprzez y, po prostu wysłanie donate'a o wartości siedmiu złotych, bo serwer też swoje kosztuje. No i ja też mam za stworzenie tego serwera, żebyśmy sobie fajnie grali. Też kilka tam z groszy, nie? Wow! <laughs> O kurde, aż screena robię. No wow! Flaszka! Aż zapiera dech w, w piersiach po prostu, naprawdę. Piękne. Najpiękniejsze. Jeżeli mógłbym wystawić ocenę... Wow. <laughs> Jaki piesek fajny! Patrzcie! O mój Boże! Nie, flaszka. Flaszka. Piękne. Naprawdę. Naprawdę. Ja myślę, że dla flaszki łapeczka i wielki, wielkie serduszko dla niego. No popatrzcie. Ja wiem, że ktoś by mógł powiedzieć, o, to są pixel arty i tu łatwo się robi. No ale nikt tego nie zrobił. Nikt tego nie zrobił na serwerze poza nim. Piękne. Naprawdę piękne. Serio, wow. Flaszka milion na dziesięć. Milion na milion, milion na dziesięć po prostu. Wow. Banan, to. No przepiękne po prostu. To jest bardzo fajne. I małpka w ogóle, ja nawet nie widziałem małpki chyba. No kurde. Czekaj, ta screena zrobię. O, no pięknie, kurczę. I dynia halloweenowa, panda, świnka, króliczek. Ja też miałem króliczka. Banan tu dla mnie, dla małpki. No kurde. No, flaszka. Wielki, wielki, naprawdę wielki szacun. Rób chałupę. No i buduj. Flaszka w ogóle jest top. Śmierci ma, po prostu on ma sto dziewięćdziesiąt śmierci na serwerze, rozumiecie wy to? sto dziewięćdziesiąt śmierci. No pięknie, dobra, sprawdzimy ym, whitelistę jak wygląda. Jeszcze sobie zobaczę, kto to będzie mógł być taki, kto gra. Mm, zobaczmy, kto to taki gra, który, którego dawno dodałem i widzę Tobiasz. O, Fresti, właśnie! Ym, czekajcie, T P. Dobra, sorry, że ja tam komenty wpisuję, mam nadzieję, że was to nie przeszkadza specjalnie. Myślę, że trochę przyszliście popatrzeć i troszkę też tutaj się Mm, no, zadowolić tak, tak patrząc na własne budowle, no naprawdę jestem pod wrażeniem, po prostu cieszę się, naprawdę bardzo się cieszę, że community tego serwera jest naprawdę na wysokim poziomie i po prostu cały ten serwer, to wszystko, co tutaj budujecie, jest piękne. Po prostu wszyscy się dogadują, siedzą na, te, na Discordzie, może nie dużo osób, ale gadają, grają sobie. No i jesteśmy na działce Frestiego, nie? Ja myślę, że to jest skarb, że naprawdę takich ludzi tutaj można było trafić. To już widzieliśmy. Myślę, że dużo ta twoja działka się, Fresti, nie zmieniła. Chyba że coś zrobiłeś. No ja niestety nie mam instrukcji, nie? Właśnie, ludzie. Powiem wam, dodałbym to na początek odcinka, ale myślę, że ludzie, którzy grają na serwerze, dotrwali do końca. E, Fresti, sprawdziłbym twoją działkę do końca. Jeszcze sprawdzę, czy tutaj coś jest. Co to za dźwignia? Okej, dobra. Fajne to jest. I to jest zejście, dobra. E, słuchajcie, Frestiego działeczkę widzieliśmy na poprzednim odcinku. Jeszcze ostatnią sprawdzę, ale słuchajcie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, wszyscy moi donatorzy, wszyscy osoby, które siedzą i oglądają, napiszcie w komentarzu małpeczka i wyślijcie serduszko dla flaszki za takie budowle. W ogóle dla wszystkich wyślijcie serduszko. I słuchajcie, jeżeli chcecie, żebym wasz domek ocenił, postarajcie się postawić tego jukeboxa, tego, tego noteblocka w takim miejscu, żeby były tabliczki i napiszcie mi, yy, odkąd mam zacząć, gdzie mam iść najpierw, nawet strzałki podawajcie, takie tutaj, o, strzałeczkę tutaj, nie? Tutaj strzałeczkę, żebym ja wiedział, no nie wiem, tak wymyślcie, żebym nic nie ominął, żebyście mieli, kurde, swoje, nie? A ja w zamian za to po prostu wymyślę jakiś serwer itemowy i tych osób, które zweryfikujemy działeczkę, zrobię po prostu komendę, że jest zweryfikowany i że, że już działeczka jest sprawdzona i będzie data i po prostu będziemy sprawdzać i taki item dostaniecie, gdzieś go postawię, czy jakiś coś na zasadzie beaconu takiego, tylko coś podobnego do tego itemu, nie? No i myślę, że będzie kozak. Dobra, Fresti działeczkę widzieliśmy, ja myślę, że jest naprawdę kozacka, e, też fajny. E, po prostu design, nie? Jeszcze sprawdzę, czy na pewno nic nie ominąłem. Tutaj byliśmy, tutaj byliśmy, magazyn. Tutaj są jakieś rzeczy, jakieś pewnie poukrywane mechanizmy ma, jakieś coś pewnie, bo to jest Fresti. E, tu jeszcze wam pokażę w razie, gdyby ktoś nie widział, tędy sobie wlecimy. O, jest. Taki magazyn. Myślę, że ogólnie wygląda bardzo spoko. Tu jeszcze magazyn, to tego nie widziałem. To pewnie przepolarnia jakaś, bo tak patrzę, są piecki, piecki, piecyki. Myślę, że na dzisiaj starczy. Jeżeli czyjegoś działki nie pokazałem, przepraszam bardzo, ale myślę, że w najbliższym czasie pokażemy. Wysyłajcie ludzie swoje niki w komentarzach i piszcie, jeżeli waszej działki nie oceniłem. Ci ludzie, którzy grają, nie? Dobrze, dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i siema, piątka, elo.